Hanna Radziejowska, Współpraca polsko-niemiecka w obliczu wyzwań, szefowa Instytutu Pileckiego w Berlinie, trzydzieści lat po podpisaniu traktatu między Polską a Niemcami wciąż wiele wyzwań. Zapisane w traktacie o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy między Polską a Niemcami, zamknięcie bolesnych rozdziałów przeszłości, nie może się odbyć bez wzajemnej wiedzy na temat historii i ciągłej nad nią pracy. Czeka nas tutaj jeszcze wiele wyzwań, ale dużo udało się już zrobić, mówi P A P dyrektorka berlińskiego oddziału Instytut Pileckiego Hanna Radziejowska. W czwartek mija trzydzieści lat od podpisania traktatu. Nie ma pojednania bez wiedzy, świadomości, pracy nad historią na różnych poziomach, do czego niezbędna jest odpowiednia infrastruktura instytucjonalna oraz współpraca na poziomie społeczeństwa obywatelskiego, zaznacza Radziejowska. Mówiąc o podpisanym siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rok traktacie o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy między Polską a Niemcami, zauważa, że chociaż większość zapisów dokumentu stanowią ustalenia polityczne i gospodarcze, to odniesienia do historii i pojednania znajdują się już w samej jego preambule. Czytamy, że strony dążą do plus zamknięcia bolesnych rozdziałów przeszłości plus oraz są plus zdecydowane nawiązać do dobrych tradycji i przyjaznego współżycia w wielowiekowej historii Polski i Niemiec plus, podkreśla szefowa berlińskiego oddziału I P. Tłumaczy, że te sformułowania już same w sobie są interpretacją historii, określającą czym było obalenie komunizmu przez Polskę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rok, przemianami politycznymi i gospodarczymi, oraz jaką rolę w relacjach polsko-niemieckich stanowi druga wojna światowa i zbrodnie niemieckie w okupowanej Polsce, bolesny rozdział przeszłości, który należy zamknąć. Dlatego traktat stanowi ważny punkt odniesienia do analizy różnych przemian w obszarze kultury pamięci, muzealnictwa, badań historycznych w Polsce i w Niemczech, wyjaśnia. Początkowy okres relacji polsko-niemieckich, który przypadł na niezwykły moment w historii Europy, upadek komunizmu, odzyskanie wolności przez Polskę i zjednoczenie Niemiec, wiązał się z bardzo dużym entuzjazmem, akcentuje Radziejowska. Opowiada, że powstało wówczas wiele cennych inicjatyw, był to początek normalizacji relacji Polski z Niemcami, także w obszarze historii. Szefowa berlińskiego oddziału I P zaznacza, że z czasem przyszła jednak refleksja nad tym, że nie wszystko w tej współpracy dobrze działa, że brakuje w niej wielu poważnych elementów, obecnych na przykład w relacjach Niemiec z Francją czy Rosją. Dużym problemem jest poważny brak symetrii w programach nauczania historii. Polscy uczniowie uczą się wiele o historii niemieckiej kultury i literatury, niemieccy o Polsce, w tym o historii niemieckiej okupacji podczas drugiej wojny światowej, nie wiedzą prawie nic, podkreśla Radziejowska.
W Berlinie nadal trwają ustalenia dotyczące budowy pomnika polskich ofiar niemieckiej okupacji podczas wojny. Brak upamiętnienia w stolicy Niemiec można skonfrontować z celebrowaniem polsko-niemieckiej relacji w Polsce, ocenia badaczka. W Warszawie upamiętniono nawet słynny historyczny gest Willego Brandta, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym rok uklęknął przed pomnikiem bohaterów powstania w getcie, zwraca uwagę. W tym kontekście upamiętnienia pojednania ważną rolę na mapie topografii pamięci w Polsce pełniło i pełni miejsce spotkań w Krzyżowej, zapisane w historii słynną mszą pojednania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rok, które jest też miejscem związanym z historią niemieckiego oporu wobec trzeciej Rzeszy, dodaje szefowa berlińskiego oddziału I P. Tłumaczy również, że postawienie pomnika polskich ofiar w Berlinie jest nie tylko ważne dla Polaków, ale byłoby też uzupełnieniem brakującego elementu topografii pamięci Niemiec, tym bardziej, że na mapie miejsc pamięci w Berlinie pojawiają się kolejne historyczne projekty, Centrum Ucieczka, Wypędzenie Pojednanie, czy Muzeum Niemieckiego Uchodźstwa. Radziejowska przytacza też pozytywne przykłady wielu inicjatyw polsko-niemieckich, których źródłem była działalność opozycjonistów w czasach komunizmu, między innymi ważny niemiecki ruch związany z środowiskami chrześcijańskimi, Znak Pokuty. W ostatnim czasie bardzo dobrym przykładem jest współpraca między Instytutem Pileckiego a niemieckim Archiwum Federalnym przy digitalizacji milionów dokumentów z czasów drugiej wojny. To również realizacja zapisów traktatu sprzed trzydziestu lat, niezwykle ważna dla badań historycznych, wyjaśnia. Bez przepracowania historii, które nie było w Polsce możliwe w czasach komunistycznych, nie ma pojednania, tak samo nie będzie go bez szerokiej współpracy, która między Niemcami a Polską mogła się zacząć dopiero po przemianach lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden, ocenia szefowa berlińskiego oddziału I P. Niemcy po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym rok dysponowały już siatką instytucji, placówek kulturalnych, fundacji, programów wymiany młodzieży czy inicjatyw obywatelskich, w Polsce były one dopiero rozwijane. Do dzisiaj widzimy tutaj dużą dysproporcję, w Niemczech działa mniej polskich instytucji niż niemieckich w Polsce, mówi badaczka. Po odzyskaniu wolności Polacy dopiero zyskali możliwość uporządkowania własnej historii, przywrócenia pamięci o takich wydarzeniach jak Powstanie Warszawskie czy Katyń. W Polsce panowało dość powszechne przekonanie, że Niemcy przeszły proces rozliczenia z własną przeszłością i przepracowały wszystkie trudne tematy, przypomina Radziejowska. Zauważa jednak, że to właśnie w ostatnich dekadach, również po podpisaniu traktatu, miało miejsce wiele ważnych dla niemieckiej pamięci historycznej debat, jak chociażby te dotyczące książek Daniela Goldhagena, wystawy o zbrodniach wojennych popełnionych przez Wehrmacht czy dyskusje wokół berlińskiego pomnika Holokaustu albo budowy Muzeum Topografia Terroru.
Badaczka ubolewa, że w niemieckich sporach dotyczących historii Polska nigdy nie była traktowana jako samodzielny, ważny temat, a wspominano o niej zazwyczaj w kontekście Holokaustu. W ocenie Radziejowskiej niemieckie instytucje związane z pamięcią i historią czasem nieufnie podchodzą też do współpracy ze swoimi polskimi odpowiednikami. Niemcy traktują instytucje, które opowiadają o polskim państwie podziemnym czy o polskich ofiarach drugiej wojny światowej jako potencjalne zagrożenie nacjonalizmem, mówi szefowa berlińskiego oddziału I P I. Dodaje, że taka niechęć wynika z deklarowanego przez Niemców przezwyciężenia własnego nacjonalizmu, który w niemieckiej kulturze pamięci odpowiada za największe tragedie dwudziestego wieku. Radziejowska zaznacza, że w relacjach polsko-niemieckich jest wciąż zbyt mało długofalowych, stabilnych, wspólnych programów między największymi placówkami muzealnymi i historycznymi obu krajów. Akcentuje, że nie chodzi tutaj o okolicznościowe wydarzenia, ale stałą współpracę, która pozwoliłaby zbudować trwały punkt odniesienia w pejzażu kulturalnym i historycznym Polski i Niemiec, jak wystawy klasycznego malarstwa, duże ekspozycje historyczne, et cetera. Jest wiele do zrobienia, stoją przed nami poważne wyzwania, ale osiągnięcia ostatnich dwudziestu do trzydziestu lat, współpraca między Polską a Niemcami na poziomie instytucjonalnym, jak i dorobek organizacji pozarządowych, wymiana młodzieży, praca nad podręcznikiem polsko-niemieckim, liczne programy stypendialne, to wszystko to bardzo duże sukcesy, konkluduje dyrektorka berlińskiego oddziału Instytutu Pileckiego.